Tak, moi drodzy, trochę się spóźniłem, zdaję sobie z tego sprawę, jeżeli chodzi właśnie o te polecane na grudzień, ale będę się bronił w taki sposób, że czekałem tak długo, jak to było tylko i wyłącznie możliwe, abyście dostali możliwie najlepsze polecane. Jednak niestety czas gra na naszą niekorzyść, a niekorzyść i czym bliżej świąt, tym sprzętu mniej i coraz drożej, więc nie ma na co czekać, trzeba brać co jest i brnąć w te niezbyt przyjemne polecane na grudzień, także zapraszam. No dziś będzie krótko niestety, ponieważ wielu zmian w polecanych nie ma, głównie z tego względu, że nie ma kart graficznych, więc same zestawy zostały przerobione przeze mnie oczywiście, ale w taki sposób, żeby miały w ogóle jakikolwiek sens, a nie w takim sposób, żeby się dało na nich grać, bo niestety z przykrością muszę stwierdzić, że na komputerach nawet tych droższych od 2,5 tysiąca w górę cenowo, no nie będzie się dało grać, przynajmniej w tej formie, w której ja przygotowałem polecane. A z czego to wynika? Już Wam mówię, już Wam tłumaczę. Zacznijmy sobie od komputerów standardowo tych najtańszych, czyli od kwoty 1000 zł. W tym wypadku przede wszystkim muszę Wam bardzo mocno podkreślić, że niestety, ale do kwoty 2000 zł nie ma żadnego procesora, który by się dało sparować zestawem pod AMD, jeżeli chodzi o procesory typu APU, czyli te procesory AMD, które mają kartę graficzną zintegrowaną razem z procesorem CPU. Innymi słowy, Athlona i kolejnego Ryzena 3 oraz Ryzena 5 z dopiskiem G nie ma. I w tym momencie ich dostępność jest bardzo ciężka, bardzo mocno utrudniona, więc generalnie komputery do 2000 zł z Ryzenami, no właściwie odpadają w przedbiegach. Zostaje nam w tym momencie Intel. Umieściłem przy każdym komputerze tym do kwoty 2000 zł taki dodatkowy jeszcze tutaj zapis, że jeżeli Wam zależy na uruchomieniu gier, to niezbędna będzie dodatkowa, dedykowana karta graficzna. Chodzi w tym wszystkim o to, że były po prostu komentarze pod tymi polecanymi, czemu te komputery nie mają kart graficznych. Otóż mają karty graficzne, ale zintegrowane, bo to są komputery do biura. Gdybyście chcieli na nich grać, to niestety będzie potrzebna karta graficzna dedykowana, którą trzeba sobie zakupić osobno. Oczywiście, jeżeli mówimy o grach, to mówimy jednocześnie minimum z nowych kart o GTX 1650 Super, ale że tej karty w tym momencie nie ma, a jeżeli jest, to w chorych pieniądzach, no to przykro mi, te maszyny pozostają w tym momencie typowo komputerami biurowymi, więc w komputerze za 1000 zł oraz tym za 1300 mamy do dyspozycji w tym momencie Pentiuma Gold G6400, czyli dwa rdzenie, 4 wątki. Niestety komputery typowo biurowe. Sytuacja jest identyczna w przypadku właśnie 1000 oraz 1300, z tym, że w tym droższym zestawie jest delikatnie mocniejszy zasilacz, to jest bodajże z tego co pamiętam 450 W, a nie 350 dokładnie, więc przy tym droższym zestawie go polecam bardziej, gdyby Wam faktycznie zależało na sparowaniu tego zestawu, nawet z tym podstawowym Pentiumem, z jakąś lepszą kartą graficzną. Przez lepszą kartę rozumiem jakąkolwiek kartę dedykowaną, która wymaga wtyczki 6 bądź 8 pin, bo takie właśnie ten zasilacz wtyczki posiada, więc coś z kartą graficzną używaną z pokroju 300, 400, 500 zł będzie się całkiem nieźle parowało w przypadku tego komputera.
1700 zł to jest komputer, który powinien nam w teorii w tej swojej pierwotnej formie pozwolić na płynną pracę przy zadaniach typowo internetowych, oglądaniu filmów, czy jakichś prostych zadaniach typu Photoshop, Lightroom i tego typu rzeczy. Pomijając oczywiście kwestię małej ilości pamięci operacyjnej. Natomiast w tym przypadku, w tej kwocie nie ma co narzekać. Jeżeli chodzi o zestaw na Intelu, to mamy i3, czyli 4 rdzenie, 8 wątków, więc pod każdym kątem, jeżeli chodzi o takie pakiety typowo bardziej biurowe, wybór lepszy, no i tym bardziej też lepszy, że przede wszystkim i3 jest, a tak jak powiedziałem, żadnego w tym momencie Ryzena z dopiskiem G, czyli tego typu właśnie APU, no nie da się w tym momencie kupić i podejrzewam, że długo jeszcze kupić się nie będzie dało przez ogólne problemy produkcyjne. Więc maszyny do 2000 zamykam właśnie podsumowując to w ten sposób, że jeżeli wasze potrzeby są ogólnie sprowadzone do przeglądania internetu, oglądania filmów, grania w Lola, to jest absolutny maks, to właśnie do tego te komputery zostały stworzone, plus z uwagi na zasilacze, takie całkiem w miarę spoko. Da się oczywiście tutaj wrzucić w przyszłości kartę graficzną, ale to jest jakaś tam przyszłość, kiedy te karty w ogóle na rynek wrócą i wrócą w normalnych cenach. I teraz, moi drodzy, tak, 2200 zł i powinienem w tym momencie wam opowiadać o tym, co z tym komputerem dokładnie by można było zrobić, ale dosłownie od tego miejsca aż do kwoty 8,5 tysiąca nie zmienia się już praktycznie nic. Czyli podsumowując, dorzuciłem taki film, który nagrałem w zasadzie chyba kilka tygodni temu, dokładnie już nawet nie pamiętam, ale jakoś wydaje mi się, że koło października to było, jak nagrywałem ten film, czy tam końcem września. I w tym filmie testuję, jak wygląda wydajność karty graficznej zintegrowanej w procesorze Intel Core i9. To jest bodajże UHD Graphics 630, Intel oczywiście. Natomiast ta sama karta graficzna zintegrowana jest we wszystkich procesorach Intela 10 generacji, a nawet i też 9. Więc jeżeli kupujecie w tym momencie Intela właśnie z UHD Graphics 630, to możecie liczyć na taką samą wydajność przy każdym procesorze, czyli przy i3, i5, i7, i 9, więc nie ma się też czego obawiać, jeżeli chodzi o wydajność tej Integry. W sensie będzie dokładnie taka sama jak w przypadku i9, tak samo będzie w przypadku i3, etc. Więc jeżeli chodzi o LoLa, WOTA, nie wiem, World of Warcraft, czy jakieś takie inne bardzo, bardzo proste gry z niewymagającą grafiką, no to będzie jako tako chodziło. No, w takim CS-ie też powiedzmy, że się uzbiera około 60 klatek, raczej nie więcej, no ale powiedzmy, że to powinno być dość grywalne. Natomiast do czego zmierzam? Przede wszystkim do tego, że w chwili obecnej kart graficznych się właściwie nie da kupić, a jeżeli się da, to w bardzo wysokich cenach, więc ja polecam zrobić to w ten sposób, że w zestawach z AMD macie kartę graficzną od Zotaca, jest to GT710 i proszę tego nie traktować prześmiewczo, to jest karta, która służy tutaj za Integrę, ponieważ Ryzeny Integry swojej nie mają. I ta karta, ja wiem, że jest to dodatkowy koszt, bo jest to powiedzmy te właśnie 180 zł, ale ta karta powiedzmy wystarczy do podobnych zadań jak właśnie ta intelowska, jak intelowska Integra, czyli do odpalenia sobie LoLa, WOTA i takich tam podobnych tego typu właśnie kalibru gier oraz do odtwarzania filmów i to jest wszystko, co ta karta ma robić, nic więcej. Nie ma sensu dopłacać ani złotówki do mocniejszej karty, no bo raz, że nie ma mocniejszych modeli w tym momencie sensownych, a dwa, to dopłata niewiele też przy okazji zmieni, więc się w ogóle tym nie przejmujcie, ile to jest pamięci, że to jest DDR3, że to jest tyle i tyle, to ma tylko wyświetlać grafikę. No i niestety jest to koszt, więc ja osobiście polecam jednak wybrać komputery z procesorami Intela. One też oczywiście są droższe względem swoich wersji bez kart graficznych zintegrowanych, natomiast fakt posiadania Integry zawsze jest plusem, no bo jeżeli karta wam padnie, czy właśnie taka sytuacja jak teraz, że czekacie na inną kartę, to nie musicie niczego z komputera wyjmować, potem gdzieś to trzeba, nie wiem, zmagazynować, czy komuś sprzedać. Po co? Macie w tym momencie gotowy komputer z Integrą, czekacie tylko w tym momencie na kartę graficzną dedykowaną, wkładacie i dalej wszystko działa, kabel tylko z płyty głównej przepinacie do karty graficznej, ten od monitora oczywiście, i wszystko Wam będzie śmigać. Jeżeli chodzi o karty graficzne, które ja polecam, one są w takiej formie zapisane, że wchodząc w te konkretne tutaj odnośniki, może się mi to uda w tym momencie demonstrować, pokaże się Wam nie tyle lista kart, co jakby cały zestaw wyszukiwań z napisem GTX 1660 Titanium. I w tym momencie to są oczywiście dwie karty, natomiast obie są niedostępne, nie da się w tym momencie nawet ich zamówić. Oraz oczywiście laptopy. No to jest wina tego, że oczywiście to jest wyszukiwarka, która wyszukuje wszystkie zapytania z tym hasłem związane, ale zrobiłem to właśnie po to, żeby Was nic nie ominęło, czyli jakaś tam właśnie, żeby się nie przydarzyła literówka, czy coś przeoczę. Po prostu klikacie sobie w tym momencie w tą pozycję, w ten odnośnik i macie wszystkie karty, które są w tym momencie dostępne. Tylko trzeba później po prostu sprawdzić, czy się da w ogóle zamówić. W tym momencie, jeżeli jest taka ikonka jak ta tutaj, tej karty się zamówić po prostu totalnie, ale to totalnie nie da. I tak niestety wygląda sytuacja aż chyba nawet do RTX 3060 Titanium włącznie, czyli kart graficznych do kwoty praktycznie 2000 zł nie ma. Z jednym drobnym wyjątkiem zostało kilka sztuk RX-ów 5700 XT od Sapphire'a. One kosztują około 2200 zł w tym momencie, czyli dosyć drogo, ale są, jak komuś zależy, żeby sobie pograć, to w tym momencie na RX to jest jedyna sensowna opcja, żeby sobie jeszcze cokolwiek po prostu pograć. Oczywiście idąc cenowo w górę, przykładowo wybierając komputer za 5000, może być taka sytuacja, że na przykład jak w tym konkretnym wypadku pozostawię tą kartę graficzną w przypadku Intela w koszyku, żeby się dało jakby ten kompletny koszyk zamówić, ale tych Radeonów jest bardzo niedużo, a podejrzewam, że jeżeli po tym odcinku wy też tą informację usłyszycie, to pewnie jeszcze parę osób ją kupi i się ona w ogóle skończy, więc akurat proszę traktować tylko ten zestaw za 5000 jako taki wyjątek i bodajże chyba jeszcze za 6800. Niestety innych kart, które by pasowały jako adekwatne do tego zestawu nie ma, więc wszystkie, które mają jakikolwiek sens, są wypisane oczywiście w tym tutaj dokładnie miejscu. Jeżeli chodzi o RTX 3090, one są w tym momencie dostępne, natomiast no wiadomo, że są karty w tym momencie najdroższe i składając kompa z RTX-em 3090 trzeba się nastawiać na wydatek rzędu kilkunastu tysięcy złotych, nawet nie już w tym momencie 9 czy 10, tylko właśnie ponad 10 tysięcy złotych, a to jest przeogromny koszt i nie sądzę, żeby każdy z Was mógł sobie pozwolić na przeskok powiedzmy z karty ze średniej półki na półkę Topową. I moi drodzy, mógłbym tak jeszcze opowiadać długo i długo i długo, ale podsumuję to w ten sposób. Jeżeli w tym momencie składacie kompa, to oczywiście wszystkie zestawy, które przygotowałem dla Was, te, które są właśnie w polecanych, będą działać, będą wyświetlały one obraz, natomiast nie będą one się nadawały do grania ani do żadnych zadań wymagających trójwymiarowych, co wszystko starałem się bardzo wyraźnie tu podkreślić, że te komputery po prostu no, są w tym momencie maszynami biurowymi, koniec, kropka. Ale jeżeli Wam zależy na zakupie tych maszyn, to jak najbardziej można je kupić pod tym choćby kątem, że macie bardzo solidną, jakościowo dobrą bazę do rozbudowy, a karty graficzne kiedyś tam w końcu przyjdą, czy to będzie za miesiąc, czy za dwa, to tego dokładnie nie wiem, ale karty graficzne w końcu będą, a wy będziecie w tym momencie gotowi, będziecie mieć bardzo fajną, mocną bazę do dalszej rozbudowy. O tym pamiętajcie. I przede wszystkim, jeżeli bym teraz miał kupować cokolwiek, bo przykładowo odkładałem sobie przez cały rok kasę, no i po prostu macie taką potrzebę, żeby te pieniądze wydać, to śmiało kupujcie sprzęt, ale idźcie w tym momencie typowo właśnie w jakość i właśnie kupujcie pod kątem rozbudowy ten sprzęt, czyli wybierajcie najnowsze chipsety, najwyższe modelowo chipsety, żeby nie kupować po prostu przekornie sprzętu, który już na start jest w jakiś tam sposób przestarzały. I to w zasadzie, jeżeli chodzi o polecane, tyle, bo się więcej w tym momencie powiedzieć nie da. Jeżeli oczywiście jakieś karty się pojawią, będę starał się Was informować na moich grupach na Facebooku, więc na grupkę technologiczną Was zapraszam. PC by TQ, grupa technologiczna, tam o wszystkich nowościach, jeżeli chodzi o dostawy kart, informuję na bieżąco, więc Was serdecznie zapraszam. Moi drodzy, jeszcze w tym tygodniu pojawi się materiał z komputerem za 650 zł, na którym będę próbował odpalić Cyberpunka 2077. Także jeśli tego typu tematyka Was interesuje, to polecam pozostawić suba z dzwoneczkiem na moim kanale oczywiście oraz łapkę w górę i komentarz pod tym materiałem dla zasięgów. A tymczasem już nie przedłużam, żegnam się, dzięki Wam serdeczne za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Na razie.